Teściu! Teściu! Ty ciemniaku wrąbelek strzyżony! Teściu! Come on! Żeż ty... Teściu! Ty stary byku na cyku! Ty łysa pało w cebrzyku! Ty skapcaniały baranie, beczący na swój zafajdany los! Teściu! Ty wyświechtany puzonie! Gruby nadęty balonie! Wypchany banku bez dna, z którego doją teściowa i własny zięć. Teściu! Ty zardzewiały klamocie! Wiszący łaku na płocie! Psie uwiązany, nad którym wisi łapa i groźny żmii wzrok. Teściu! Ty wyleniały mamucie! Wyjący właśnie na drucie! Prywatny robocie domowy, jak Made in Japan komputer hi-fi. Ludzie! Nóż się w kieszeni prostuje. Siekiera z kosą na klepisku taniec wojenny wszczynają. Tramwaj marzy choćby zderzakiem go sięgnąć. Miejski fryzjer sztal metalową nierdzewną brzytwę ostrzy. A biedne psisko na widok nadźganego pana samą mordą obudę wali. Teściu! Ty cudoku na kiju, ty zapaćkany ryju! Teściu! Ty rozwalony trabancie! Ty wyiskany amancie! Żyjący w zasięgu wampira, kopany przez babę w tylną intymną część. Teściu! Ty wyczepany giewoncie! Łajsoliniowa na froncie! Ty, którym włada pantofel i zwykły, prosty, byle jaki kij. Teściu! Ty playboyu w kalisrakach! Ty w firancie nagi w krzakach! Ty, co na widok gołej kupy rozdziawiasz bycie, by wydać z niego rozkoszy jęk. Teściu! Jak pragnę ścisnąć się drutem! Zelnąć bez łeb starym butem!
Stuknąć cię drzwiami i rozwalić na tobie krągły przedpotopowy stół! Teściu! Jak pragnę zepchnąć cię z dachu! W błocie utytlać i piachu! Siujcem zajęczym smarować i pieprzyć, aż tryśniak z wieprza sos! Teściu! Ty kontrabasem zielony! Śledziu bez smaku niesolony! Żabo w sekulorach na urlopie! Ty pingwinie w kalesonach, ty snopie! Teściu! Ty manekinie bez koszuli! Ty piąty cycku krasoli! Ty waląca się ruino! Ty zabrzdękolona świnio! Teściu! Ty pryku zapierdziały! Teściu, ty w mordę przez konia lizany! Ty pluju! Teściu, ty amerykański goły boju! Stop! Stop, orkiestra! Stop! Teściu! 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 Ty wiesz co, teściu?
Oh.